Witam wszystkich ponownie. Dziś zrobimy sałatkę z czerwonej kapusty do słoików na zimę. Rewelacyjna. Idealna do obiadu. Zapraszam na przepis.
Zaczynamy od pokrojenia, w zasadzie poszatkowania jak najdrobniej czerwonej kapusty. Potrzebujemy jej trzy kilogramy.
Kapustę szatkujemy albo nożem, drobniutko, jak najdrobniej. Łatwiej będzie z mniejszych kawałków, to na pewno. Albo za pomocą szatkownicy, jakiejś maszyny do szatkowania.
Kapusta poszatkowana. Możemy ją teraz posolić. Około dwie łyżeczki. Zamieszamy. Chodzi o to, żeby ona teraz sobie po prostu troszkę zmiękła. Kapustę odstawiamy na około trzy godziny. Teraz cebulę około jednego kilograma. Kroimy drobniutko w kostkę. Cebula pokrojona, ją również solimy. Myślę, że jej wystarczy około łyżeczki soli. Również mieszamy i odstawiamy razem z kapustą na trzy godziny.
W międzyczasie ścieramy na tarce o grubych oczkach lub za pomocą maszyny kilogram marchewki i również odstawiamy na bok.
Marchewka również starta, jej już nie solimy. Trzy godziny minęły, możemy robić zalewę. Do garnka wlewamy dwa litry zimnej wody, pół litra octu dziesięcioprocentowego, pół kilograma cukru, sześć liści laurowych i dziesięć kulek ziela angielskiego. Pomieszajcie wszystko dokładnie i zagotujcie zalewę. Zalewa mi się zagotowała, możemy wrzucać kapustę.
Zamieszamy. Musimy ją teraz krótko obgotować. Wymieszaną kapustę gotujemy dwadzieścia minut. Po dwudziestu minutach dodajemy posiekaną cebulę i startą marchewkę. Wszystko razem mieszamy i gotujemy jeszcze dziesięć minut. Sałatkę spróbujcie do smaku, bo na pewno trzeba ją jeszcze dosolić. Tak. Ja dodam jeszcze około trzy łyżeczki soli. Musicie próbować, być może będzie trzeba jeszcze trochę. dziesięć minut minęło. Możemy wyłączyć gaz. Jeszcze gorącą sałatkę nakładamy do słoiczków. Na końcu możecie jeszcze uzupełnić z zalewą słoiki, jak zostanie w garnku. Słoiki wycieramy dookoła i zakręcamy. Słoiki zakręcone wstawiamy do piekarnika. Piekarnik rozgrzewamy do stu dwudziestu stopni i będziemy pasteryzować nasze słoiki przez około piętnaście dwadzieścia minut. Możecie również zapasteryzować w garnku tradycyjną metodą.
Po tym czasie słoiki wyjmujemy. Możecie ułożyć do góry dnem, ale jeśli macie nowe zakrętki, to nie trzeba tego robić. Wystarczy przykryć ściereczką i zostawić do ostygnięcia. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com. Do usłyszenia!